Stylizacje z pięknymi zakupami z Elki w Dobczycach. Tutaj jedwabno-bawełniana sukienka w najmodniejszym stylu bombki. Piękny kolor. Modna bawełniana bluzka z koronkami. I tutaj sweterek merino 100% w ślicznym kolorze. Przezroczysta, bardzo teraz modna, trendowa bluzeczka z wiskozy i tutaj cudowna po prostu kurtka jak nowa, w bardzo, bardzo modnym stylu. Zobaczcie na te rękawy, na detale z tyłu i w ogóle na jej wykończenie. Żakiet bawełniany z Massimo Dutti, przepiękny kolor granatowy i tutaj tuniko sukienka z jedwabiu czystego z szalem, kolejna sukienka głównie z wiskozy i bardzo piękna kurtka vintage z przesuperowej skóry z kapturem dwustronnym. Jedwabna sukienka w też mega stylu i bardzo modna i cudowna sukienka z bawełny maxi w moich kolorach. Zakochałam się w niej, ten szal jedwabny też. Tutaj był sweterek z alpaczki ręcznie robiony i piękna sukienka marki Rice. Przepiękny kolor, długość, wszystko. I sukienka z jedwabiu kolejna. Więcej na YouTube Ekokreatywna.